Hejo, hejo! Przed Wami pozycja pana doktora Antonia Piau. Jak poznać najlepszy rytm życia dla każdego z nas? Pozycja jest od wydawnictwa Muza. Co mogę powiedzieć? Jest krótka i przede wszystkim bardzo zaskakująca. Bo sądząc po tytule i po spisie treści, to powiem Wam, że byłam przekonana co do pewnych działań, że jedynie będzie nas przekonywać, żeby na przykład lepiej się organizować swój czas, lepiej organizować swoje jedzenie i jakieś tam przygotowanie do życia. No i powiem Wam, że byłam w wielkim błędzie, bo od początku zdziwiło mnie to, że zaczynam poznawać wpierw części ciała i funkcje po prostu, za jakie one są odpowiedzialne. Zaczęliśmy tutaj od pobudki, która była takim małym wprowadzeniem do książki, choć i ona sama owe wprowadzenie już wcześniej posiadała. Następnie przeczytałam o składzie mojego ciała, funkcjonalności stóp i o sercu. Nie dziwi to Was, bo mnie bardzo, ale zaczęłam czytać naprawdę z zainteresowaniem. I tu mam taki mały dla Was cytat. Stopa bez wsparcia oczu i uszu wiodłaby nas na ścianę albo w przepaść. I to dosłownie. No, słuchajcie, w punkcie, gdzie czytamy o sercu, możemy na przykład przeczytać takie wskazówki, jak zrobić masaż serca. To są takie rzeczy potrzebne, gdzie wiecie, no, możemy uratować komuś życie, a naprawdę nie jest to trudne z tego, co przeczytałam. Następnym ważnym czynnikiem w naszym organizmie jest tutaj też krew. Dowiecie się, gdzie dokładnie jest, no, bo uwierzcie mi, że nie wszędzie. Ile jej posiadamy, no i do czego jest w ogóle potrzebna. To samo w związku z układem oddechowym, płucami i anatomicznym układem nerwowym. No bo powiedzcie, czy to ktoś tak naprawdę zastanawiał się, czym na przykład jest nasza skóra. Tym bardziej, że pokrywa nasze ciało od półtorej do dwóch metrów kwadratowych całej powierzchni. Co w sobie zawiera? Tak jak i włosy, paznokcie i zęby. Wiecie, dla nas są jedynie taką nieodłączną cechą człowieczeństwa. Jednak nikt nie zastanawia się, że według teorii Darwina każda z tych rzeczy posiada swój odpowiednik. No, jesteście może ciekawi, jaki? Wiecie, ogólnie powiedziałabym, że książka jest właśnie takim odpowiednikiem poradnika, wyjaśniającego nam na przykład wszystko, z czego się składa nasze ciało, gdzie w pielęgnacji popełniamy błędy i jak szybko możemy je naprawić. To właśnie było fascynujące. Anatomia taka jestestwa od A do Z. Dodatkowo opisana w dość zabawny sposób, co było fajne. Nie jest tylko sztywną pozycją, której nikt nie zrozumie, która o, siadam do poradnika, matko, nie chce mi się go czytać. On ma formę dość żartobliwą, ale w taki sposób wyważony, żeby właśnie nikogo przy tym nie obrazić. Tak się daje nie, na przykład jakieś tam y, przykłady, że no chcecie coś sobie z kogoś za-, zażartować, że jest taki, siaki czy, czy, czy inny, ale tak naprawdę on taki nie jest. Także nie, tutaj żarty są takie wyważone, żeby nikogo nie obrazić, ale żeby cechę, którą na przykład ktoś źle wykonuje, żeby ją ukazać. To właśnie było bardzo inteligentne.
No i bardzo mnie zdziwiło. W ogóle książka zawiera same istotne informacje, czasem nawet porównania, wyprzedzając niekiedy nasze pytania. To było fajne, że czytam o czymś i nagle ciekawe, co to może być. I zaczyna się nowy akapit i ja czytam to, co mnie zainteresowało, to, na co chciałam znać po prostu odpowiedź na to pytanie, to się tutaj pojawiło. Wszystko, co przeczytałam i miałam z tym jakiekolwiek trudności właśnie w następnej części lub w ogóle od następnego akapitu, było to zaraz wyjaśnione. I na koniec, tak sobie właśnie jak ją przeczytałam, przyszło mi takie stwierdzenie do głowy, że jak mogę ją podsumować? Jednym cytatem. Jesteś tym, co jesz. Krótko, <laughs> w skrócie i na temat. Ale no naprawdę, jeżeli tylko pod nią sięgniecie, to jest właśnie wszystko, jaki, jaki... Ciężko mi się o niej wysłowić, bo mówię Wam, jakakolwiek część ciała, którą posiadacie, krew, płuca, serce, przełyk, wątroba, wszystko, wszystko tutaj znajdziecie wytłumaczenie. Nie chodzi o to, że wątroba pełni funkcję taką i taką, robi to i to, jest odpowiedzialna za to i za to. Nie. Nie było czegoś takiego, że sztywno się przy tym trzymacie, tylko naprawdę wszystko w formie żartobliwej, że co myślicie, że coś takiego, że ona by potrafiła na przykład zrobić to? Nie, ona robi w ogóle coś innego. Dlaczego? A to już Wam wyjaśnimy. I takie naprawdę chwilami to była taka mm, zabawa jakby dorosłego człowieka z takim większym dzieckiem, próbującym zachęcić go właśnie do sięgnięcia po tą książkę. Także to było tutaj bardzo fajne, bardzo mi się podobało i dlatego dałam jej dziesiątkę, że mówię, nie nudziłam się przy niej, forma była żartobliwa, nieprosta, nieskomplikowana, ale taka naprawdę bardzo lekko przyswajalna. O, i to jest najlepsze podsumowanie tej książki. Więc teraz się z Wami żegnam i nagram zaraz dla Was kolejną recenzję. Pa, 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 pa!